Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen, a wy oglądacie kolejny odcinek filmów o FV 215b 183. Jakiś czas temu pokazywałem wam filmik swój, w której pokazywałem swoją bitwę na tym oto czołgu, na którym, w czasie której zrobiłem swoją odznakę, czyli pierwszą, kurde, ale się dużo razy mylę, sorry, już tego nie będzie. Bitwę, w której zrobiłem odznakę mistrzowską asa pancernego po raz pierwszy na Godzilli, co mnie bardzo ucieszyło jako as pancerny, ale byłem rozczarowany przebiegiem tej bitwy, bowiem uważałem, że bitwa była średnia, po prostu ani nie zrobiłem jakiegoś wielkiego damage'u, przebieg był powiedzmy jako taki, tam się, no jakoś tam fajnie się udało potem na końcu wyciągnąć tę bitwę, bo zostałem sam z dwiema artami przeciwko trzem TD-kom, także nawet to wyszło ciekawie. Ale ten zawsze jednak as, ten pierwszy na czołgu, to chciałoby się zrobić tak naprawdę takiej super bitwie, gdzie jest dużo damage'u, fajne sytuacje i wtedy po prostu ten as cieszy. I tytuł tamtej powtórki był Potwór trochę zażenowany. Powiem wam szczerze, pokazywam tę bitwę, nawet mam zamiar ją przyspieszać, bo chcę, żebyście widzieli jej przebieg, ale naprawdę nie ma na co specjalnie patrzeć. Jednak będzie ciekawe podsumowanie. Pierwszy strzał Is się dingnął, także teraz ja tutaj może trochę znowu przyspieszę. Ogólnie graliśmy tutaj w Plutonie z Pineko, który grał obiektem 263, mieliśmy misję jakąś. No i teraz próbuję na przykład wyciągnąć tego E50 pod swoją lufę. Widzę, że to nie wychodzi, więc może sobie tego ISA 8. Próba strzału po wieży z APK, to tak trochę bardziej było licząc na fart, że może gdzieś tam się przebije, ale widząc, że ten IS-8 dobrze kombinuje, będąc w tym dołku, przełączyłem się od razu już na hesze, żeby po prostu oklepywać gości. Ten, co po prostu podjedzie, to będę go bił i tyle. Oczywiście z heszami się wiąże ta historia, że jeśli się trafia bez penetracji, to ten damage jest taki lekko półśmiesznie niski. Ale zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj są trzy czołgi na zakładkę, jeszcze E50, jest ten IS-8. Tutaj stoją nasze dwa czołgi, a tutaj zobaczcie, skupiam na tego ISA 8, ale on ucieka. Pineko jest gdzieś tutaj. No i zwróćcie uwagę, jak to wszystko wygląda. No na razie tak nasi jakoś tam sobie radzą, ale tu są praktycznie wszystkie czołgi przeciwnika. Ja naprawdę nie wiem za bardzo co robić. Postanowiłem, że po prostu ten IS-8 stoi, więc mu huknę dokładnie po idealnym skupieniu, huknę mu z tego hesza w bok wieży, tylko po to, żeby po prostu zrobić sobie jakiś damage.
i go powkurzać, żeby to HP mu spadło, żeby on się wycofał, bo tak naprawdę to Pineko potrzebował tego miejsca albo potrzebował, żeby ten Is stamtąd spadł, bo wtedy mógłby zagrać trochę bardziej agresywnie, a tak niestety musiał się ograniczać do takiego czekania z tyłu. Ten Is 8 przebija się z hitów, więc tym bardziej, jako że on wali ze złota, to też stwierdziłem, że będę walił z Gelda. Niestety nie mogę na niego działo puścić, no i tak trochę się pukamy. No ale dobra, znowu wycofanie, także znowu może przyspieszę delikatnie. E7 piątka bokiem, to myślałem, że można go wyjadę i tak mu huknę, ale on niestety się zdążył schować, a mnie się jeszcze podbił celownik. Isus mi się nie przebił. No i teraz zobaczcie, on ma 38 punktów HP. Godzilla właśnie w takiej sytuacji jest no trochę droga, ale stworzona, żeby dobijać takie ogryzki na zbunkrowane. Także po prostu strzał bez idealnego jakby celowania w weak spoty, bo nie było sensu. Ważne było, żeby po prostu trafić w czołg i to mi wystarczyło. Także dobiłem, mam w dwóch strzałach z heszy wartych 8001, 8000 srebra oczywiście, mam zrobiony 600 punktów uszkodzeń, także GG Omen. Kolejna sytuacja, ten akurat miał trochę więcej HP, więc tu było akurat celowanie w weak spot. Po idealnym skupieniu i trafieniu w garnek dowódcy jak najbardziej penetracja nastąpiła, także tutaj nawet udało się zbić te 800. Ktoś się przebił, Pineko się zdziwił, że ktoś mu przebił tego jego obiekta i teraz zobaczcie, jest E50, M103, T54, E5. No i teraz tak naprawdę no, trudno nam podjechać bez rozdawania HP, no ale trzeba było to kiedyś zrobić. Tutaj zobaczcie, ten się przebija T54, ja strzałem po wieży również gościa dobijam, więc ubiłem dobrego, naprawdę bardzo dobrego zawodnika. Zobaczcie, Owns 2600 WN, a także naprawdę bardzo dobre staty. Ważny to był przeciwnik, żeby się go udało ubić. 9 do 3, także zobaczcie, nasi się rozprawili po jednej stronie, a my tutaj koncypujemy po drugiej. Co my tutaj jeszcze mamy? No, na przykład jest ogryzek E50. No to co robi Omcio? No po prostu w biegu dobija ten ogryzek, dostaje jeszcze od M103, która również strzela z hitów, także po prostu wszyscy do mnie klepią z hitów, nic nie mogą zrobić, jest E5. Ja mam zrobione całe 2276 punktów uszkodzeń, także very strong. No cóż, droga ta bitwa była koszmarnie droga. Tutaj Pineko mówi, że jeszcze piątka jest na traku. Dostał jeszcze z kolei w plecy, ja musiałem skupić, bo miałem działo uszkodzone, ale dobiłem za 400 całe 5. Także po oddaniu 6 strzałów celnych, wszystkie 6 z heszy, więc prawdopodobnie zapłaciłem za tę bitwę około 48 do 50 tysięcy plus jeszcze naprawka. Zrobiłem 2681 punktów uszkodzeń. Został T57 Heavy oraz Bat Arta, T57 Heavy z gość z EFE, który gdzieś tam kampił przy samej bazie. No i teraz zobaczcie w sumie co mamy. 1518 WN-a, wynik Średni. 2681 wynik słaby, ale 5 fragów. Co mnie zaskoczyło w pewnej chwili, bo zdziwiłem się, że tak fragowałem. Zapytałem can I six, tak jak zrobił to Raging, ale oczywiście nie było szans, żeby ktokolwiek mi pozwolił dobić szósty frag. No takie rzeczy się nie zdarzają, tylko taki fart ma Raging. Ale pokażę wam coś ciekawego w podsumowaniu, także naprawdę czekajcie z zapartym tchem, co pokażę podsumowanie. Czekacie? No to odznaka mistrzowska As pancerny. Moi drodzy. 2681 punktów uszkodzeń, 5 fragów, 1123 punktów expa, as pancerny na Godzilli. Na stronie replaysquickybaby.com pokazuje, że zrobiłem 1900 coś WN-ki i dostałem asa pancernego za to. <laughs> Powiem wam szczerze, śmiałem się, no przynajmniej tak szczerze ze 30 sekund ciurkiem, naprawdę, no. Jak zobaczyłem asa pancernego w garażu, to po prostu zdębiałem i zacząłem się chichrać jak potępiony. No tak jak mówiłem, 50 tysięcy za amunicję, koszt naprawy, za bitwę jestem minus 36 tysięcy, 1684 expa z premką razy 2, 3368. Także szczerze, bladego pojęcia nie mam, bladego pojęcia nie mam, skąd ten as pancerny. Zwróćcie uwagę, Pineko, który stał obok mnie, zrobił 300 damage'u mniej, ale na przykład ma 1650 po detraku i spocie, ja po spocie mam i detraku 650. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, skąd ten as, dlatego ten tytuł jest tutaj, zabrakło mi J, uciekło, jest Joke Ace Tanker. No tak po prostu z kapelusza asa to nie dostałem chyba w życiu, naprawdę. Do tej pory wszystkie moje asy pancerne, mniej lub bardziej, ale były okupione jakąś tam trudniejszą walką, albo przynajmniej walką może niezbyt trudną, ale gdzie było dużo damage'u, ale sorry Gregory, 2600, 2700 punktów uszkodzeń na Godzilli to jest przy dwóch celnych strzałach z Hesza osiągalne i to nawet z zapasem, bo jak się trafi z przebiciem, to Hesh wchodzi za 1700, więc dwa strzały z Hesza to już jest mniej więcej, no przynajmniej 3200, 300, 3 powiedzmy tysiące, a ja zrobiłem 2700 i mam asa pancernego. Także powiem wam szczerze, faktem tym zażenowany jestem okrutnie, ale stwierdziłem, że wam tę bitwę pokażę, bowiem nie ma co ukrywać, może jakieś teorie wysnujecie, skąd ten mój as, dlaczego Serb mi tutaj dopisał taką dużą liczbę, bo ja szczerze mówiąc sam nie bardzo chcę wierzyć, że <laughs> taki exp powinien być, bo nie ma żadnego powodu, żeby dostać 1123 expa za niecałe 2700 damage'u na TD-ku 10 tieru brytyjskim.
Co cóż, możecie po mnie jeździć jak po łysej habecie, możecie sobie poużywać, że dostaję asy za darmo, ale na pewno bardziej się cieszę z tamtego asa, który zrobiłem ostatnio, bo gdyby to był mój pierwszy as, to chyba bym się zapadł pod ziemię. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!